Hej, tu Justyna, kanał scrapjusta. No i kolejna porcja kartek świątecznych. Kartki robiłam właśnie dla rodziny i dla bliskich mi osób. Kartki są proste. Niestety nie mam trochę czasu w tym roku, żeby się bardziej bawić. Kartki są na bazie kraftowej. Jest tu w końcu użyte radełko, <laughs> które leży i chyba czekało na swoją kolej, w końcu zostało użyte. Napis, jak widzicie, to jest stempel. Co tu się dzieje? Są chlapania, kawałek wyrwanego papieru, jedna poisencja, gwiazdka wycięta z kraftowego papieru, listki. Poisencja też jest robiona przeze mnie, ale z wykrojnika. No i co mamy? Szyszki, jakieś tam włosy anielskie pod spodem, wszystko się mieni, błyszczy, bo jest tutaj użyty, spryskane to jest tym pudrem takim z Actiona, takim do ciała. I uważam, że nadaje to fajny taki efekt tej pracy. Dużo nie trzeba, a no kartki są, mi się podobają. Wy ocencie sami, co o nich myślicie. Taka jest moja propozycja tegoroczna, takich moich, powiedzmy, kartek. <laughs> Moich osobistych, o może tak, niezamówionych. A przy okazji chciałam Wam też życzyć zdrowych i takich spokojnych świąt, żeby przeszły Wam w takiej fajnej atmosferze rodzinnej, no i twórczej przede wszystkim. Dużo twórczości na nadchodzący rok. I bawcie się dobrze. I to by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!